Dnia. Po południu ciąg dalszy. Człowiek rano wyszedł, po południu chodzi cały czas. Cały czas smród niepomierny na górnym tarasie. Właśnie teraz próbujemy kogoś spotkać, żeby potwierdzić to, żeby nie tylko z mojej strony to było. Jesteśmy bezustannie zatruwani. Nikt sobie z tym nic nie robi, nawet apelacje, jak wspominałem wcześniej, nie dają nic do zrozumienia. Apele do władz, do instytucji, do czegokolwiek, co powinno być. Brać odpowiedzialność za zdrowie i życie mieszkańców, do niczego nie doprowadzają. Dlatego zaraz zobaczymy. Przepraszam panią, ja mam takie pytanie. Czuje pani taki specyficzny zapach
No czuję, to nie od dziś.
metaliczny? No, wiemy, o co chodzi wszyscy, nie?
Mhm.
Ja akurat prowadzę live'a na żywo, oczywiście twarzy nie nagrywam.
Mhm.
Wiadomo, o co chodzi, że tutaj jak pani to odczuwa, jak pani są wrażenia w tym momencie tego, czy jesteśmy porzuceni na pastwę losu wszystkiemu temu, co władze nam obiecały. Miały do końca roku założyć firma, miała założyć filtry, z tego co wiem, a no generalnie oszukano nas znowu po raz kolejny, na to wychodzi. Jakie są pani tego odczucia właśnie?
Ja powiem szczerze, że najgorzej, że tak powiem szczerze, najgorzej to jest w momencie, kiedy robi się teraz taka piękna pogoda, tak?
Mhm.
Czyli jesteśmy już zmęczeni gdzieś tam siedzeniem w domu, moim zdaniem, nie wiem, nauką i tak dalej.
Tak, tak, ciepło.
Te dzieci chcą pobiegać, odpoczywać, chcemy się jak najbardziej też rozebrać. A mamy takie coś wdychać, czyli nawet jeżeli nasz wysiłek fizyczny no, zwiększa się, prawda?
Tak.
To nasze płuca ciężej już szybciej pracują, szybciej potrzebują więcej tlenu, dokładnie tak.
Potrzebują więcej tlenu. Tak.
No i w tym momencie, no to my to potrójnie czy poczwórnie, że tak powiem szczerze, wdychamy, tak? No to już jest naprawdę, że tak powiem, męczące.
Tak, tak.
No i tak jak pan powiedział tutaj, zgadzam się oczywiście z tą opinią, że zostaliśmy tak naprawdę porzuceni, bo ta sprawa za długo trwa, że tak powiem szczerze, że i została według mnie naprawdę już niejednokrotnie nagłaśniana, a mimo tego, no nic, po prostu jest cisza, tak? A już nie wspomnę, tak jak mówię, no teraz będzie takie pościele, wszystkie będą prania, wszystko się odbywa na balkonie, no nawet ja dzisiaj.
No pani, dokładnie. No pani jest też mieszkanką górnego tarasu, tak?
Cały balkon ma prane, tak, tak.
No tak jak.
No dzisiaj akurat mam wyprane pościele, wszystko, jestem ciekawa, to nie...
No i właśnie, i to wszystko nasiąka, to wszystko swoją drogą tymi metalami ciężkimi, co w powietrzu się unosi.
Tak,
Zamiast to się wietrzyć tym świeżym powietrzem z lasu, co tutaj mamy zawsze.
tak, tak. Co pięknie, tak. To jest na odwrót, no niestety.
Że kwiatki pachną,
No i nie ma tutaj ruchu, tak? To nie jest jakaś ulica główna, żebyśmy tutaj mogli narzekać na jakieś spalenizny, czy tak.
nie ma ruchu, tak. Tak, mamy piękną roślinność, piękną, że tak powiem, ozdobną roślinność, która też dostaje, że tak powiem, w cudzysłowie po tyłku od tego typu trucia, ale ludzie siedzą cicho, nie? Generalnie to my zapraszamy w każdym razie w piątek jest spotkanie właśnie społeczne w ECS, godzina 16:30 na Leśna 1.
Tak?
Jak Państwo macie czas, to rozpowszechniajcie tą informację.
Dobrze.
Będziemy po prostu starać się ze strony społecznej.
To będziemy się starać wspólnie jednoczyć ludzi w tej sprawie, żeby przejąć inicjatywę, skoro nikt nie potrafi z tym nic zrobić, nie?
No dokładnie.
Musimy się łączyć, mi się wydaje, że w kupie siła i tak powinniśmy robić, nie?
Oczywiście, że tak, jak najbardziej. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję również, pozdrawiam. Także mamy oto, kochani, jedna z relacji, która już jest za nami. Ja będę kończył krótkiego live'a, tylko chciałem wspomnieć, że to nie tylko jest rano, to jest również po południu. Jest atak na miasto, nikt sobie z tym nic nie robi, chociaż są badania porobione, są wyniki, jesteśmy rozgoryczeni i będziemy zbierać materiały i będziemy je publikować, aż się ktoś nie ugnie. Narobimy takiego rabanu i wstydu, że jakiego jeszcze świat nie widział, skoro nikt nie potrafi nic z tym zrobić po dobroci, że w biały dzień truje się ludzi za przyzwoleniem władz, za przyzwoleniem instytucji, gdzie człowiek schodzi na drugi plan, jak nie na trzeci. Także dziękuję serdecznie jeszcze raz, miłego dzionka wszystkim słuchaczom i cóż, do usłyszenia kolejnym razem.